Witam Państwa po krótkiej przerwie i tak jak zapowiadałam, aktualności Kina Pionier i oczywiście gościem w naszym studio jest pani Wanda Szewczyk, którą witamy po urlopie. No ja witam po urlopie.
Dzień dobry, ja również po urlopie.
Witam serdecznie. Pani Wando, co nowego Kino Pionier przygotowało dla nas?
Po pierwsze i najważniejsze to to, co zapowiadałam przed wakacjami, czyli projektor cyfrowy. Możliwość dostępu do innych filmów, nowy ekran, nowy wystrój sali i wszystko, co się z tym wiąże, czyli ciekawie.
Już jest przygotowane?
Projektor działa już od początku lipca, także tak.
Już działa, ach.
Urlop nas, znaczy ja byłam na urlopie w momencie, kiedy były pierwsze filmy wyświetlane, ale widziałam już filmy z cyfrówki, no jest różnica.
Jest.
Jest.
Ale mimo tego ten klimat stary, tak, został zachowany dzięki Bogu.
Klimat kiniarni został zachowany nadal i to bezmiennie. I tak ma być, tak ma zostać.
I tak ma być.
Właśnie dzisiaj oprowadzałam grupę niemiecką po kinie i wszystko było fajnie, jak byliśmy u góry, zobaczyli, zobaczyli, ale jak zeszli do kiniarni, tam jednak każdy wciąga to powietrze i tak patrzy inaczej. O, takie fajne miejsce, takie inne miejsce. No i ten projektor, który stoi, jednak jeszcze stoi i będzie stał, póki będziemy mieli dostęp do filmów na taśmie, to on będzie stał. Chwilowo dystrybutorzy zarzucają nas filmami właśnie na płytach DVD i Blu-rayowskich i u góry no, już muszą być cyfrowe filmy, więc to jest troszeczkę inaczej. Ale jeżeli będzie możliwość wyświetlenia filmu z taśmy 35, na pewno to zrobimy.
No to jednak nie możemy tego nigdzie indziej odnaleźć, tylko w kinie Pionier.
Widzowie są stęsknieni za terkotem projektora, jednak niektórym to przeszkadzało, a w tej chwili pragną tego, więc nawet próbujemy czasami zapętlować taśmę, żeby ona terkotała bez światła, ale żeby to było.
Pięknie, że ten klimat został jednak zachowany, mimo tego, że te nowinki technologiczne, prawda, atakują nas z każdej strony, trudno się przed nimi.
I to bardzo szybko. Właśnie tak jak film, który pokazujemy o Stevenie Jobsie, który przecież jest pomysłodawcą iPodów, iPadów, iPhone'ów i tego wszystkiego, co się wiąże z techniką.
Mhm.
Człowiek, który zaczynał swoje pierwsze kroki stawiał w garażu, ale miał taką charyzmę, miał taką ogromną siłę, że stworzył potęgę, stworzył firmę.
Stworzył potężną.
Odszedł w wieku 56 lat, więc odszedł bardzo młodo, ale właśnie dokument o tym człowieku można obejrzeć u nas już od dzisiaj.
Już od dziś o Steve'ie Jobsie.
Co jeszcze, pani Wando?
Co jeszcze? Mogę zerkać?
Proszę, oczywiście.
Mogę zerkać, super. Kończymy ten weekend, kończymy film polski. Znaczy taki jest tytuł, bo film praktycznie jest filmem czeskim, ale jest filmem polskim, jest zrobiony w taki troszeczkę miał być inny sposób, który dawno nie było takiego na ekranach filmu. To jest film dla ludzi, którzy potrafią patrzeć na świat inaczej, nie w takich ryzach, jak on jest, w takich ramach, jak on jest pokazany, że w filmie ma być początek, środek, koniec, jakaś fabuła i tak dalej. Ten film wychodzi poza te ramy. To jest film dla ludzi, którzy potrafią mieć oczy otwarte i jakoś otwartym umysłem spojrzeć na to wszystko, bo innych ten film znudzi. Więc nie jest to film dla wszystkich. Nazywa się film polski, miał być cudowną czeską komedią i taki był zamysł, jednakże producent pozmieniał to wszystko, poprzestawiał, zatrudnił jako specjalistę od czeskiego humoru Polaka, więc film przybrał całkiem inne ramy i stąd może właśnie ta jego inność na ekranie.
I stąd nazwa, film polski.
Film polski, taki jest jego tytuł. Taki ma być, ale miała być to czeska komedia, więc to mówię, to wszystko jest poplątane i tak ma być, to trzeba obejrzeć.
Rozumiem. Zagmatwane, trzeba obejrzeć.
I jeszcze, jeżeli ktoś by bardzo chciał zobaczyć tą inność na ekranie, to tylko dziś, jutro i pojutrze. I w poniedziałek już tego filmu nie będzie, to są już ostatnie jego dni. Następny film W kręgu miłości jest to film, który ma historię, w którym pokazywana jest bardzo tragiczna historia, ale ten film jest, reżyser posiłkuje się tutaj muzyką, wspaniałą muzyką, która jest na kanwie muzyki country. Nazywa się to muzyka bluegrassowa, więc to jest country plus improwizacje wirtuozowskie, więc to wszystko razem połączone, są to 50. lata XX wieku. Wspaniała rzecz. I co ciekawego jest tutaj w momencie, kiedy oglądamy ten film, że najciekawsze momenty to są chyba właśnie te, w których, pomimo że cały film od początku do końca trzyma w napięciu i ma bardzo ciekawą fabułę, to najciekawsze momenty to są właśnie te, gdzie muzyka, piosenka dominuje nad tekstem, gdzie tego tekstu jest najmniej. Więc jest to też inny sposób przekazania treści widzowi, który siedzi na sali. Historia jest tragiczna, bo to jest, film ma potężną magię uczuć, która tam jest, które udzielają się widzom także i na pewno będą łzy. Także jak na wielu naszych filmach należy chusteczki trzymać w kieszeni. Ale myślę, że muzyka wciągnie, pociągnie i na długo pozostanie w nas. Pomimo inne emocje.
Muzyka też budzi inne emocje, prawda? W filmie.
Ja mówię, nawet na człowieka oddziaływuje zwykłe stuknięcie młotkiem w kolano, więc cóż powiedzieć dopiero o muzyce, która działa na wiele naszych zmysłów tutaj, prawda?
Mhm. To prawda, tak.
Więc dlatego mówię, ten film jest tak inny, ale jest wspaniały poprzez tą wielką, ogromną muzykę, która jest podana przez na ekranie.
Film cudowna sztuka, ale wzbogacony jeszcze prawda, o muzykę. Stąd też popularność ścieżek filmowych. Wiemy, prawda?
Tak, tak, a niektóre przecież pamięta się bardzo długo i są powtarzane.
Często lubimy. Dokładnie.
Następny film to jest nowy, bo film W kręgu miłości i film polski były grane u nas w minionym tygodniu, natomiast Przeszłość jest to nowy film. Jeden z nielicznych mistrzów sztuki filmowej i scenarzysta, producent udowodnił nad wszelką wątpliwość, że fenomen filmu Rozstania, który był na naszym ekranie, a teraz potwierdził tak jakby, to nie jest kontynuacja, ale tytuł filmu jest Przeszłość. Mistrzostwo Farhadiego polega na tym, że w zasadzie w każdy film, który kręci, jest na podobny temat, na ten sam temat, ale każdy jest inny, cudowny i wspaniały i należy go obejrzeć od początku do końca. Człowiek, który bardzo słabo zna francuski, potrafił ze swoich z głównych odtwórców ról, potrafił wycisnąć to wszystko, co w nich było najlepsze. Oni nawet milcząc potrafią pokazać, oddziaływać na widza w taki sposób, że widz czuje to ich milczenie tak jakby na sobie. Są niesamowici. Gra aktorska jest cudowna, wspaniała i już nie patrząc na treść, która też jest bardzo, bardzo fajna, bardzo, bardzo ciekawa, bardzo życiowa. Mężczyzna wraca po 4 latach z Iranu i w zasadzie przyjeżdża podpisać dokumenty rozwodowe ze swojej żonie, która chce wyjść po raz drugi za mąż. I wtedy zaczynają się tak zwane schody dla wszystkich i zaczyna się coś, co jest bardzo niepokojące, a wręcz i tragiczne. Także to jest bardzo, bardzo ciekawa fabuła i mówię, cudowna gra aktorska reżysera, którego już jeden film wyświetlaliśmy jakieś 1,5 roku temu, może niecałe, na naszym ekranie. Także film, który też miał dużą oglądalność. Reżyser, scenarzysta, który wychodzi poza ramy wszystkich, który jest po prostu inny, ma inne spojrzenie na pewne tematy. Nie kręci na scenach, znaczy nie kręci w scenerii hollywoodzkiej, a jest bardzo, bardzo wysoko.
Myślę, że to wielka sztuka też o tym, o czym pani powiedziała. Żołnierz wraca, tak, do domu.
Nie wiem, czy on był żołnierzem, czy bo tego, czy tak, mężczyzna, mąż, tak.
Aha, przepraszam, tak zrozumiałam, przepraszam, tak zrozumiałam. Ale mężczyzna wraca z Iranu i musi po 4 latach i podpisać papiery rozwodowe.
Mhm, tak. Znaczy on wie, po co przyjeżdża, tak, tak.
Więc taka oczywista sprawa, prawda? To jest często, często dość nie zaskakująca sytuacja.
Mhm.
Natomiast zrobić z tego film, który będzie zaskakiwał, tak jak pani mówi, budził inne emocje, prawda?
Mhm.
Zwroty akcji i zaciekawiał.
No i zaciekawiał, bo film jest ciekawy do ostatniego momentu, do ostatniej sceny, jaka jest przedstawiona. To jest taka perełka, ten film Przeszłość jest kolejną perełką w filmotece, w kolekcji Farhadiego. I tak jak mówiłam, fabuła tego filmu zaskakuje do ostatniej minuty. Więc tutaj ja myślę, że trzeba to zobaczyć. Film nie jest długi. No, o Jobsie już mówiliśmy. No i Blue Jasmine Woody'ego Allena, który gramy już któryś kolejny tydzień na naszym ekranie. Wibruje, to jest błyskotliwe dialogi, pociąga wspaniała gra aktorska.
Cate Blanchett, czyli ta nasza tytułowa bohaterka, jakoś wypadła na życiowym zakręcie i straciła dom, pieniądze, willę, wszystko to, co miała, męża. No i z tych luksusów musiała się przenieść chwilowo do mieszkania swojej siostry, które nie dość, że ciasne, to jeszcze dwójka małych dzieci, całkiem inne życie, podejście do tematu, wszystko, wszystko na nie, wszystko odwrotnie. Jednak nasza główna bohaterka jest tak wspaniała, jest tak cudowna, jest tak silna swoją osobowością, że jest cały czas na ekranie. Jej dialogi, jej teksty, jej zachowania, jej mimika nadają ton temu filmowi i to ona w zasadzie, i to ona gra całą sobą. I jest tam jakby tak najważniejsza.
Czyli to wszystko, co zawsze u Allena spotykamy, prawda? Bo brak tam jest sensacyjnych scen, wybuchów, potężnych pieniędzy producentów.
Znaczy, potem tak,
Natomiast wiemy o tym, że tam jego siła jest oparta właśnie na inteligencji, błyskotliwych dialogach, wartości akcji.
i to właśnie główna bohaterka potrafi zrobić, potrafi przekazać i obejrzałam ten film i cały czas czeka się, co ona dalej wymyśli, jak ona z tego wybrnie. To jest takie, tak, zaskakujące do samego końca.
To, co u Allena, zaskakujące. Mimo że brakuje scen pościgów, prawda? Czyli to, co często spotykamy w amerykańskich filmach.
Nie, tak, dokładnie.
Wiemy, że to są filmy niskobudżetowe, aktorzy grają za bardzo małe gaże, potrafią zagrać i czekają w kolejce, aby zagrać u Allena.
Ale potrafią zagrać to i przekazać, i przekazać. I jeszcze inność w naszym kinie mamy w końcu, skoro mamy projektor cyfrowy, to mamy i bajki dla dzieci. Wyświetlaliśmy przez pewien okres czasu bajki w 3D, jednak w tej chwili zdecydowaliśmy się na wyświetlić tą samą bajkę w wersji tradycyjnej, czyli w 2D. Co prawda tylko dlatego, że mieliśmy sygnały od rodziców, że małe dzieci, i zresztą poczytałam trochę na temat zakładania tych okularów przez dzieci małe w informatorach nie są, raz, że filmy są dłuższe, dwa, że okularki takie nie są wskazane dla małych dzieci.
Mhm. Jednak to są godzinne, prawda, seanse. Mhm. Mhm.
I w związku z tym wyświetlamy w wersji 2D, żeby umożliwić rodzicom przyjście właśnie z takim 4- czy 5-latkiem do nas do kina i w takich bardzo klimatycznych warunkach, wygodnych, bo mamy specjalne podkładki dla maluchów, także każde dziecko może sobie wygodnie siedzieć i będzie widziało ten ekran, a żeby mogło właśnie zobaczyć bajkę, która jest bajką taką budującą, którą potem można przełożyć w domu, bo to jest walka dobra ze złem, wyjście z takiego najpierw wszystko jest moje, ja jestem najważniejszy, a potem okazuje się, że ten, kto stoi obok, jest równie ważny, więc tutaj podejmowanie trudnych dla dziecka decyzji też jest bardzo ważna. Jest historia walki ze smokiem, ale w jakim dobrym celu, jaki jest cel konkretny tego. Także myślę, że ta informacja, że w naszym kinie tą samą bajkę można obejrzeć bez okularków i że mogą przyjść młodsze dzieci, jest też również ważną informacją. Film gramy w soboty i w niedzielę dla dzieci, także serdecznie zapraszam.
Atrakcyjne na pewno. Rodzice i dzieci mają wybór, prawda?
Mają.
Coś jeszcze, pani Wando?
No pytanie na śniadanie, także już jest pytanie konkursowe.
Oczywiście, konkurs.
Odpowiedź, ja wiem, że odpowiedź padła, pytanie nie jest, to naprawdę nie jest trudne, jest bardzo łatwe. Co prawda usłyszałam, że jest bardzo długie, może zawiłe, ale myślę, że tak powinno być tutaj w tym wypadku. Scenariusz przyszłości to kolejna perła w kolekcji Farhadiego. Zaraz po filmie, który wszedł na ekrany polskich kin w październiku 2011 roku. Był to film okrzyknięty przez światową krytykę arcydziełem współczesnego kina i nagrodzony na festiwalach w Berlinie Złotym Niedźwiedziem za najlepszy film, a także nagrodami aktorskimi. Nie brakowało wtedy głosów, że to najważniejszy obraz nowego tysiąclecia. W naszym kinie pokazywaliśmy go w listopadzie 2011 roku. O jakim filmie mowa? Czyli pierwszy film, który był pierwszym u tego reżysera Farhadiego, a następnym właśnie jest przyszłość, tą, którą gramy, przeszłość, którą gramy w tej chwili. Jaki jest tytuł?
To pytanie dla Państwa.
Tak, jaki tytuł zdobył nagrodę na festiwalu w Berlinie za najlepszy film i który jest perełką jednocześnie w filmotece, w kolekcji tego reżysera.
I na odpowiedzi jak zwykle czekamy pod naszym adresem mailowym galaktyka@pomerania.tv. Dziękuję serdecznie pani Wando.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Gościem w naszym studiu była pani Wanda Szewczyk z Kina Pionier. Zapraszam Państwa na przerwę, po niej serwis informacyjny. My ponownie widzimy się o godzinie 18:30 z gościem muzycznym. Do zobaczenia.